jedenastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku Walter Röhrl za kierownicą tego właśnie Audi Quattro wygrał wyścig Pikes Peak. Co więcej, był on pierwszym kierowcą, któremu udało się to osiągnąć w czasie poniżej jedenastu minut.
Turbodoładowany silnik o pięciu cylindrach tego monstrum miał moc prawie sześciuset koni mechanicznych i sześćset niutonometrów momentu obrotowego. Mała waga, bo zaledwie tysiąc kilogramów, i napęd na cztery koła powodowały, że Audi Sport Quattro S jeden przyspieszało do setki w niewiele ponad trzy sekundy. Sport Quattro S jeden Pikes Peak wygrało w prestiżowym wyścigu na górę o takiej nazwie. Tak bowiem nazywa się szczyt w stanie Kolorado, na który wiedzie trasa samochodowa. By na niego dotrzeć, trzeba pokonać trasę, która prowadzi na wysokość cztery tysiące trzysta jeden metrów. Ta niecodzienna wspinaczka zbiera tłumy kibiców już od tysiąc dziewięćset szesnastego roku. W latach osiemdziesiątych Audi zwyciężyło w czterech startach z rzędu, przy czym trzy razy biło rekord czasu.